Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj włożymy sobie żarówkę w tyłek. Uśmiechnij się, bo ponownie jedziemy do internetu. Sztuczek w internecie znajdziemy bardzo wiele, a niektóre są naprawdę wyjątkowe. Tak jak ta, gdy Vincent postanowił wykręcić żarówkę. Chwilę później pokazał wszystkim znajomym swój goły tyłek. Do niego właśnie włożył odkręconą żarówkę. Oblizany palec przyłożył do kontaktu i kazał włączyć światło. Świecić gołą dupą nabiera nowego znaczenia. Może efekt nie jest tak spektakularny i powiesz, że to pomysł dupy, ale jak widać znajomych to zainteresowało, a szczególnie ją. Chociaż może bardziej szokuje ją goła dupa Vincenta. To idealny materiał na reklamę żarówek Osram. Jeżeli już się cieszysz, że właśnie taką masz pod ręką i chcesz to powtórzyć, nie rób tego. Zaopatrz się w specjalną żarówkę z baterią, bo właśnie taka została tu użyta. A my czekamy na kolejną próbę naszego magika. W końcu do kontaktu można włożyć różne rzeczy. Zabawa z kumplami, z przyjaciółmi może wyglądać tak jak na filmie z Vincentem, ale bardzo często z przepicia ktoś traci przytomność i dla niektórych właśnie wtedy zaczyna się zabawa. W tym przypadku z kumpla zrobiono kukiełkę.
You got a friend in me.
Po melodii i napisie Andy niektórzy skojarzyli, kim się stał kolejną zabawką z Toy Story. A może to pomysł na kolejną część tego filmu? W końcu czwarta część skończyła się, gdy Andy pojechał na studia. Może właśnie tak spędza tam czas. Toy Story 5, studenckie przygody Andy'ego.
Just remember what your old pal said. You got a friend in me.
Niektórzy powiedzą, że to nieprawdziwi kumple, ale mogło być gorzej. Zamiast kukiełki mógł zostać pacynką, a wtedy któryś z nich musiałby włożyć rękę. Zamiast tego mogli mu włożyć żarówkę i sprawdzić, czy świeci, a ktoś z komentujących zaproponował marchewkę w tyłku. Teraz widać, że naprawdę nie było tu tak źle, a film w 2 miesiące nabił 750 tysięcy wyświetleń, było ich znacznie więcej na Instagramie autora, ale postanowił go skasować, albo zmusiła go do tego kukiełka, gdy wytrzeźwiała.
You got a friend in me.
Kończymy internetowym challenge'em 100 ubrań na sobie. Nie jest to nic ambitnego, a tym bardziej skomplikowanego. Jak sama nazwa wskazuje, wystarczy założyć 100 ubrań na siebie. Jest tego masa w internecie, a moim zdaniem pierwszy był Joey z Przyjaciół.
Ale nawet coś tak banalnego może być niebezpieczne.
I can't do this. I can't take them off. Oh my god. I can't take them off. Oh my god.
Płacz, płacz, ta głupota może cię kiedyś zabić. Ostrzeżenie nie rób tego w domu, bo umrzesz, wrzuciła na swojego Twittera bohaterka nagrania Andrea, która jak sama tłumaczyła w późniejszych postach, nie myślała, że coś jej się stanie, chciała to zrobić, nie chciała umrzeć. A od tej śmierci po 3 godzinach duszenia uratowały ją przyjaciółki. W przyrodzie słabsze osobniki są eliminowane, więc można było ją już zostawić.
Oh my god. I can't. This is not okay right now.
Chociaż przed nią jeszcze wiele internetowych wyzwań, chociażby to. Andrea, czekamy.
I can't take them off. Oh my god.
To tyle w tym poszukiwaczu. Pełne filmy jak zawsze znajdziesz w opisie. Proszę zostaw lajka, to bardzo mi pomaga, bardzo to doceniam. Możesz też zostawić komentarz. No i nowe osoby jak zawsze zapraszam do subskrypcji, aby być na bieżąco z filmami, które podbijają internet. Przeglądajmy je wspólnie. A teraz zaległe losowanie koszulki. Wygrywa ją Merkury, którego tak trudno zaskoczyć. Duchem się nie udało, to może zaskoczyć cię koszulką. Proszę odezwij się na Facebooku, podaj swoje dane, a jeżeli ty też chcesz wygrać, po prostu komentuj.